O, tu jest ta cela, o której panu mówiłem. Proszę bardzo. O, to jest ta, ta. Ona może tu z zewnątrz tak okaz- okazale nie wygląda, ale od środka... Proszę bardzo, może panowie wejdą. Tak, ja zaraz zapalę światło. Będzie widać lepiej szczegóły. Tak. A tak się zamyka.
To już zamknięte? Tak.
Tak.
Już zamknięte jest, bo mam nowe zamki takie kupione z prowadzącej.
A państwo jesteście wolni. Tak? Możecie iść do domu.
Kto wolni? O co chodzi? Otwierać.
O co chodzi? O co? Chodzi o to, że ja do policji zgłosiłem się sam, z własnej woli. I po to, żeby łapać złodziei, a nie po to, żeby wysługiwać się takim palantom jak wy. Tak, za te wasze prywatne interesy, krycie afery, brudy. A muszę, bo ciągle przychodzą nowi i ciągle każą mi to samo. I ja już od tego zwariowałem. Tak! Odkrytaj, Heniu. Ja za siebie nie odpowiadam.
Czy ty wiesz, co ty robisz? Czy ty wiesz, że mnie chroni immunitet poselski?
To jest równoznaczne z zamachem stanu, to co pan robi!
To jest wystąpienie przeciwko przedstawicielowi najwyższej ustawodawczej władzy w tym kraju!
To jest zamach na trzecią Rzeczpospolitą!
Przeciwko Polsce występuje!
W tej chwili przestać ten...
Przeciwko Polsce!
To jest zamach stanu!
Immunitet mnie chroni!
Zamach stanu! To jest zamach stanu!